Siemanko widzowie!
Siemanko, kolanko.
Witamy was w kolejnym odcinku z Toca Boca World. My zaczynamy. Dobrze, dzieci. Teraz mamy przyrodę i tutaj na tablicy napisałem pytanie, co to oznacza... Czekaj. Co to oznacza... Co, co oznacza, że... Co oznacza, to jest A, że coś jest sprężyste.
Dobra,
Ja to zmarzę. Potrzebuję. Co oznacza, że coś jest sprężyste? Hmm, to powiemy słownie. Co może być... Co oznacza sprężyste? Wiem, że wiesz, Oliwia, dlatego się zapytam. Sprężyste to jest coś takiego... Przypomnij sobie, kiedy mi nie... Um, to jest coś takiego, że coś jest trudno wyłamać. Jest takie, że można powyginać na różne sposoby. Tak. Bardzo dobrze. To teraz napiszemy sprężysty. I co może być sprężyste? No właśnie.
Dobra, sprawdzają nas, czy nie mamy nic takiego.
A co, a gdzie wy je, je, lecicie?
Na plażę.
O, fajnie. Ale do jakiego kraju?
Do Japonii.
A nie do Turcji?
A no chyba do Turcji.
Hmm.
A, mylą mi się te kraje. Kraj to kraj.
Racja. Sprężysty. Co może być sprężysty? <gasps> Miedziany drut? Dokładnie, miedziany drut.
Ale cute! Ale cute zabawka, my ją zabieramy. Dobra, idziemy na samolot. Siema, pilocie piesku.
Miedziany drut. Dokładnie. To jedno nam starczy. Przepiszcie to. O matko.
Dzieci.
Teraz to przepisać.
Już idę. No kurczę, pani chmurko, proszę zostawić. Ale to inna pani chmurka.
Dobrze, i jak się już to i przepiszę, to proszę przepisać całą stronę dziewiątą w podręczniku.
Proszę zostawić moje dziecko. Sio.
Misia, a do której klasy chodzi, chodzi twoja córka? Najstarsza?
E, a najstarsza, ona chyba do czwartej, trzeciej.
Mhm. A, naj, a taka średnia?
No. A ta średnia do przedszkola. No ja nie mam średniej, ja mam tylko najmłodszą.
No.
Bardzo.
Proszę pana. Słucham. Co jeszcze jest sprężyste? O, wreszcie żeś coś odpowiedział. No, co? Ja. Gulu, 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 gulu. Super. I, dobra. Lazuję. Nie. Moje.
Proszę dać mi wakaże, my odłożymy je do szafek.
Nie wolno.
O, dziękuję.
To moje, to moje, to moje. No i zaraz uwaga, Franek. Też? Tak, z chęcią. Super.
Mama, oni chcą mi zabrać zabawki. Córeczko. Na serio twój syn jest sprężysty?
Nieprawda, tak nie. To jakieś żartuję.
A. A.
Dobrze, więc teraz... O. Będziemy rozmawiać o rzeczach nie tylko tak jakby o rzeczach, które są sprężyste, oprócz miedzianego drutu. Na stronie w podręczniku dziesiątej, już była w egzaminie, dziesiątej, dziesiątej, jedenastej stronie macie, co jest sprężyste. A słucham, Lauro, bo ja wiem, co będzie. Ja też wiem.
Sprężyna jest sprężysta.
No właśnie. Ale zapytam się, dziękuję mi się za podpowiedź, przynajmniej będę trochę ten... Dobrze, no to czy sprężyna jest sprężysta? Kuba, proszę odpowiedzieć. Nie. Zła odpowiedź. No to jest, ten sprężyna też jest.
O, córeczko.
Sprężyna. Ale co jeszcze? Misia, teraz ty odpowiedz.
Mm. Ja odpowiedziałam, sprężyna.
Ech, dobra. Sprężyna to jest taki, można powiedzieć, najłatwiejsze. Dlatego, dlatego tutaj dajemy sto procent, że to jest na sporo sto procent sprężyste. Bo sprężynę bardzo ciężko wyłamać.
Uwaga, uwaga, odlatujemy.
Więc może zawsze, zawsze będzie sprężysta.
On jest mój. Przepraszam, ale pies jest nasz.
Dobrze, no to teraz napiszemy sobie krótkie zadanko.
Pisz coca, pij Coca-Colę.
O nie.
Bo ci.
Dzień, dzień, dzień. Dzwonek jest! Ach, nie wiedziałem, że dzwonek. No to następnym razem. Jest, ale nam się udało. Ha, ha, ha. Malujemy tego pana portretu. Dzium, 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 dzium. Taka poważna mina. Pa, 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 pa. Kto to?
Ta dziewczyna zjadła papierek!
Pan. Y to nie ja. Co się tam właśnie... Opowiadaj, kto zjadł papierek?
No jakaś dziewczyna. A kurczaki nie sprawdzaliśmy, czy nasze... Ale my nie sprawdziliśmy bagaży, czy nie mamy nic złego u kurczaki. Dobra, przepraszamy, my idziemy sprawdzić bagaże. Dobra, idzie bagaż. Czemu pikasz? To nieprawda, to jest dobre. Tam nic nie ma. Nie aresztować nas. Dajmy dwadzieścia pięć złotych. O, dobra. Nie aresztujemy ich.
Mhm, nie pytaj się, co się u mnie dzieje. Ale tutaj coś się u mnie szalonego dzieje.
To raczej nie.
Masakra.
Dobrze. Plaża w Toruniu.
Hmm, ciekawe, co się dzieje u Lenki. No dobrze. Idę ich poobudzać. Pobudkę wstajemy. Um, um, um.
Jesteśmy na plaży i znaleźliśmy coś dziwnego.
Wyciągam, wyciągam moją trawkę. Ej, ej, proszę pani, nie mogę jej ściągnąć. Ja moje piłki też.
Dobra.
A moje czapki? Ja też czapki nie mogę zdjąć. Już, poczekajcie, może to wina jakiegoś kleju. Dzisiaj nie robiliśmy jeszcze prac plastycznych. Lenka jeszcze śpi? A. Dobra, wezmę chusteczkę i pomoczę ją wodą. Próbujemy. Tutaj. Jest. Proszę. Jeszcze tutaj. I twoja czapka. O, mam całe włosy w kleju. Yy, chodź, pójdziemy wypłukać. Dobra. Tutaj trochę tego. Przemyję. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
Czemu ty się śmiejesz z Bartka? Yy, nie śmieję. W ogóle się nie śmieję. Pa! Yy, pora ucieczki. Pora uciekać. Dobra, jestem. Ehm, zakładam smoczka. Jezu, co to za mały plecaczek? Masakra. Ehm, idę na plac zabaw. Zioma! Ziom, ziom. Ej, czekaj. Ziom, ziom. Ziom, ziom. Ziomać! No dobrze widzowie, ale to koniec tego odcinka. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i upewnijcie się, czy zostawiliście subika. No to pa pa!
Pa, pa!
Pa!